Wielokrotnie nagradzana polska gra Wiedźmin 3 Dziki Gon to przede wszystkim niezwykła opowieść, pozwalająca nam wcielić się w tytułowego Wiedźmina Geralta z Rivii. Na szczególną uwagę zasługuje tu wciągająca i dobrze napisana historia, której osią jest kilka różnych wątków, dzięki którym stopniowo nie tylko coraz lepiej poznajemy bohaterów, ale także całkiem sporo dowiadujemy się o otaczającym nas świecie. Akcja Wiedźmina 3 rozgrywa się pół roku po wydarzeniach z poprzedniej części, a nasz bohater za wszelką cenę próbuje odnaleźć Yennefer oraz Ciri. Tytuł wyróżnia się genialnymi wręcz dialogami i niezwykłą dbałością o szczegóły. Wiedźmin 3 Dziki Gon to gra z otwartym i klimatycznym światem. Deweloperzy, wzorując się na twórczości Andrzeja Sapkowskiego, stworzyli go pięknym i malowniczym. Jednak musimy pamiętać, że tak jak w książkach i tutaj wypełniony jest również mrocznymi opowieściami i potworami. Połączenie tych dwóch skrajnych elementów sprawia, że owszem, staje się on bardzo ciekawy, ale jednocześnie niebezpieczny i tajemniczy. Gdyby tego jednak było mało, mapa wręcz naszpikowana jest dodatkowymi aktywnościami, dzięki którym przy okazji odwiedzimy bardzo zróżnicowane pod wieloma względami lokacje, a także zgłębimy wiedzę na temat tego wiedźmińskiego świata. Bez wątpienia najmocniejszą stroną tej gry są fenomenalnie wręcz napisane postacie. Nie są one stworzone w sposób sztampowy i schematyczny, bowiem na swojej drodze spotkamy zarówno tych charyzmatycznych, wyróżniających się osobowością bohaterów, ale także poznamy skromnych i tylko na pozór nie wyróżniających się niczym szczególnym mieszkańców. Jednak niezależnie od tego, kto to będzie, prawie zawsze w zamian za pomoc skłonni będą opowiedzieć nam jakąś ciekawą historię i zapamiętamy ich na długo. Wiedźmin 3 to gra, która wyznaczyła nowe standardy, jeśli chodzi o projekt misji pobocznych, na których w późniejszym czasie wzorowali się najwięksi wydawcy gier. Nie ustępują bowiem jakością tym z głównego wątku fabularnego. Wiedźmin 3 Dziki Gon edycja roku zawiera oprócz podstawowej wersji gry wszystkie wydane do tej pory dodatki fabularne. W skład tej wersji wchodzi dodatek Serce z Kamienia, w którym na terenach ziem niczyich oraz Oxenfurtu stawić czoła będziemy musieli nieśmiertelnemu Olgierdowi von Everekowi. Drugi natomiast dodatek, a więc Krew i Wino, przenosi nas do tajemniczej krainy Toussaint, gdzie będziemy musieli rozwiązać mroczną tajemnicę na pozór tylko beztroskich mieszkańców tego regionu.
A wyglądam ci na miejscowego?
Wyglądasz na kogoś, kto sprawia kłopoty.
Wiedźmin 3 to także genialna polska lokalizacja, która jest wręcz obowiązkowa w mojej opinii.
Wręcz przeciwnie, ja je rozwiązuję.
Gra w polskiej wersji językowej pełna jest smaczków i odniesień do rzeczywistości, które tylko my Polacy będziemy w stanie docenić. W rolę Geralta z Rivii wcielił się znany aktor Jacek Rozenek, którego fenomenalna barwa głosu sprawia, że ciężko wyobrazić sobie kogoś innego w tej roli. Co równie ciekawe, studio CD Projekt Red, pisząc dialogi na potrzeby gry, nie ugrzeczniło ich na siłę, przez co bardzo często będziemy świadkami szorstkich i dosadnych wręcz rozmów napotkanych postaci. Jednak tego typu smaczki dodają jej tylko uroku.
Już sobie wypiłeś?
Podsumowując, to gra Wiedźmin 3 edycja roku to gra PEGI 18. Wydana została na komputery osobiste, PlayStation 4, Xbox One oraz na Nintendo Switch. Posiada wyłącznie tryb fabularny, jest grą przygodową oraz idealnym prezentem dla wszystkich fanów Geralta z Rivii.